Kiedy przychodzę na serwer, mogę spotkać dobrych graczy lub złych. Z tymi złymi mogę mieć dramę.
Bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spadam ja, czasem spada on, czasem spadamy razem, czasem bijemy się. Czasem bijemy się całą noc, bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja, czasem spadamy, czasem bijemy się, czasem bijemy się całą noc, bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja, czasem spadamy razem, czasem bijemy się, czasem bijemy się całą noc. Bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja, czasem spadamy razem, czasem bijemy się całą noc, bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja, czasem spadamy razem, czasem bijemy się, czasem bijemy się całą noc, bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja, czasem spadamy razem, czasem bijemy się, czasem bijemy się całą noc.
Czasami bijemy się na piramidach, na wieży Eiffla też. Nieraz spadnie, ale zginie. Też bijemy się rzadko na Burj Khalifa.
Bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja, czasem spadamy razem, czasem bijemy się, czasem bijemy się całą noc. Bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja, czasem spadamy razem, czasem bijemy się, czasem bijemy się całą noc. Bijemy się cały dzień, jak i całą noc. Czasem spada on, czasem spadam ja. Spadamy razem, czasem bijemy się, czasem bijemy się całą noc. Bijemy się cały dzień, jak i całą noc.
Chodźcie tu jeden!
Czasem spadamy razem, czasem bijemy się. Czasem spadamy całą, czasem bijemy się całą noc.